Witam, jestem Black i wraz z ekipą TechTwórcy YouTube chcieliśmy Wam życzyć
przeżycia radosnych
wspaniałych,
świąt
spędzonych
przede wszystkim
w rodzinnej
atmosferze.
Aby Boże Narodzenie było okazją do odpoczynku od codziennego zabiegania.
Fantastycznych prezentów oraz pysznych potraw na wigilijnym stole.
Niech te święta będą chwilą, kiedy wszelkie nieporozumienia i kłótnie odchodzą w zapomnienie.
Aby wasi ulubieni twórcy wrzucali jak najwięcej filmów, przy których spędzicie miło czas.
Samych pomyślnych dni, wielu sukcesów w szkole i w pracy.
Niech te święta będą taką chwilą, może okazją do odpoczynku od komputera, od telefonu i od całej elektroniki, która nas na co dzień otacza.
Optymizmu każdego dnia oraz spełnienia wszystkich marzeń.
Wytrwałości, dzięki której zawsze będziecie dążyć do wyznaczonych sobie celów.
Nadziei, by nie opuszczała, radości, by rozweselała i dobroci, by zawsze była.
By wszystkie dni były równie niezwykłe, co ten jeden wigilijny wieczór.
Aby nowy rok okazał się pełen niezapomnianych i niezwykłych przeżyć.